Witam wszystkich serdecznie. To jest karta kupiona przeze mnie firmy Patriot 256 GB Support 4K. To już któraś kolejna moja karta. Tych kart mam ileś sztuk. Bardzo dobrze sprawują się w 4K w GoPro w najnowszym siódemce oraz Sony RX-ach najnowszych, gdzie w 4K zapis jest 100 MB na sekundę bitrate. Więc karta jest tania i szybka. Cena w Polsce to jest 140 zł. Tak, od 140 zł do 170 zł w sklepie, czyli jakieś 36 dolarów. Gwarancja, jak tutaj widać, jest 3 lata. Tajwan. Nie lubię tych naklejek, ale jest zakupiona w Morele jako chyba już piąta, czy któraś. Używana jest w RX-ie piątce, czyli RX 100 piątej generacji, jak i w Sony AX 700. Gdzie musi być szybka karta i stabilna. Właśnie 100 mega. Zrobię później test tej karty. Niestety w moim Macu czytnik jest za słaby i będzie pokazywał mniej niż ma ta karta, więc sprawdzimy na innym. I sprawdzimy na różnych czytnikach po prostu. Jeszcze raz. Sam mam takich parę kart. Kupiona w Morele za 136,90, ale różne ceny dawałem, bo po 150 i różne. U nich te ceny się zmieniają, więc... Dobra. Nie wiem, gdzie to się obcina w tym miejscu. Albo jak to wyciągnąć. Powinni dawać jakieś ten, żeby to obciąć.
Kurde, te pudełka to... Dobra. Oczywiście w związku, że nie pierwszy raz będę otwierał, więc zaraz będzie pewien problem. Tak, oczywiście ta wypadła. A te maleństwo jak zwykle, znając życie, będzie siedziało i nie będzie chciał wyjść. No. Dobrze. Tu jest to maleństwo. I to jest Patriot 256 giga. Zaraz wrzucimy go na testy. Zobaczymy, jak działa. No i dobra, podłączyliśmy kartę teraz do Maca. Niestety na czytniku zewnętrznym USB Unitec. Mac nie ma niestety złącza SD. Żeby mieć wiarygodny test, to trzeba na Macu użyć minimum 2015 roku. Z powodu tego, że wcześniejsze czytniki mogą być wolne. Do 2013 myślę, że już w miarę powinny czytniki ok. Tak więc po USB mamy czytnik. Wskazujemy go 5 giga na kartę, czyli będzie to ten. I początkowy zapis widać pokazuje 81 z małym hakiem. Więc bardzo dobra prędkość. Czyli zapis, odczyt jest 91,7. Też bardzo dobry zapis. A więc do 4K Do tych kamer i aparatów, które są współcześnie używane, jak najbardziej wystarczy do takich amatorskich zastosowań jak GoPro 7. Czy wszystkie aparaty, które mają 4K, czy kamery, które mają 4K, do amatorskich zastosowań jak najbardziej. Widać, ładny jest zapis, nie ma żadnych problemów. Karta nie jest droga w porównaniu z innymi, które używają w nazwach Pro i tak dalej, które no często nie są szybsze, a w zasadzie czasami nawet są wolniejsze. Więc mówimy, tutaj podkreślam, że jest to czytnik zewnętrzny. Na czytniku wewnętrznym mogą być ciut wyższe parametry, ale myślę, że powinny być zbliżone. Na jednym prędkość zapisu jest około 80, prędkość odczytu jest około 91, 92, więc można zobaczyć, że jest dość niezła. Na czytnik USB. No i drugi tutaj test jest, też pokazuje mniej więcej, jak się zachowuje przy nagrywaniu, więc widać, że cały czas parametry są dobrze trzymane, około 82, 83. To jest bardzo dobry parametr.